Siemano widzowie, dzisiaj robię nowy film na tym kanale. Dzisiaj jesteśmy na spocie. Jest to secret spot, nie będę mówił nazwy. Na początku znajdują się dwie hopy, takie dirtowe w miarę. Tu mamy hipa. Tu jest taka hopa przelotowa. O, jak widać, jest wybicie. Jest Hubert.
O, witam.
Witam, witam. Zostawcie suba, lajka, dzwonek. Ja już nie przedłużam. No i co? Przechodzimy do filmu. Lądowanie, znaczy pierwszej hopy ogarnęliśmy. Pociągnęliśmy cały zbędny piach. Teraz zajmiemy się wybiciem, bo nie jest to w dobrym stanie zbytnio. Coś tutaj trzeba podsypać tutaj. Tam jest Hubert. Coś odwala na lądowaniu. Idziemy sprawdzić, co on robi. Co tu majstrujesz?
Lądowanie, bo to tragedia.
Ale zbędnego piachu tu jest dużo. No trzeba będzie to zdjąć. To ja idę ogarnąć wybicie. Ty ogarniesz lądowanie, tak?
Aha.
No dobra, no to jak skończymy robić, to dam wam aktualizację. No i co? Na razie tyle. Zaraz się widzimy. Dobra, więc widzowie, lądowanie skończyliśmy, jest dobrze. Tutaj ogarnęliśmy wszystko. I wybicie też jest zrobione. O, tam tylko coś jeszcze wystaje, trzeba to ogarnąć. Tak to jest wszystko pięknie wygłaskane. Wybicie jest zrobione, banda jest zrobiona. Tu jest Hubert. Tam są rowery.
Jest git.
I zaraz co? Latamy to, nie?
Mhm. Jest git, mogło być gorzej, ale mogło być też lepiej.
Dobra. Zaraz robimy jakieś filmiki z jazdek. Dobra, lecimy. Dobra, widzowie, teraz lecimy średnią. A teraz leci Hubert. Yo. No trochę. Dobra, widzowie, my już zwijamy. Hubert już się pakuje, rowery już są przygotowane do jazdy. Odnowiliśmy te wybicie. Zrobiliśmy je takie bardziej płaskie, bo było za strome. Teraz lata się jej idealnie. Jutro prawdopodobnie będziemy odnawiali tamtą drugą hopę za tą pierwszą. No i co?
I trochę lądowanie, nie?
Zostawcie suba, lajka, dzwonek. Hubert się z wami żegna.
Dzień dobry!
Siemano.
Ja chyba będę?
Nie, ale mamy chłopie połączenie. Holownik pieprzony.
Promuj mnie, człowieku!
Holownik.